Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już 10. z GTA The Lost and Damned. Ściszę sobie na początek trochę gierkę. O właśnie, i jedziemy bezpośrednio na misję do Jima. Oczywista oczywistość. No i dobra. O kurde, policjant. Ty, policja. O. Myślałem, że mnie gonić nie będą. Oczywiście tym samym motorkiem, co wczoraj na zakończenie filmu żeśmy śmigali, to sobie postanowiłem, nie se, bo takiego se to nie ma takiego słowa. To sobie postanowiłem, że po prostu sobie pojeżdżę tym samochodem, chciałem powiedzieć, motorem jeszcze i po prostu się nacieszę tym jakże wykwintnym, eleganckim i piekielnie szybkim modelem. <laughs> Tak właśnie, trochę inaczej niż zawsze, ale to tak, nie wiem, za bardzo pobudzony jakiś jestem, nie wiem czemu. Dobra. Ale on jedzie, ty. W końcu tak ustawiłem fajnie mikrofon, że mi nie zasłania połowę ekranu. Tak jak zrobiłem w 90% filmów na tym kanale, więc no. Tutaj jest...
Gentlemen?
Johnny, you remember Ray, right?
Yeah, how you doing?
How am I doing? I got the feds all over me. I got a boss who's a paranoid wreck, and I got a guy above me in the food chain with a brain like an overcooked artichoke. Things are great.
Yeah? Sounds like shit to me, but whatever. So, why you here?
I heard you boys is having a little internal dispute.
Yeah, where'd you hear that from?
From Ashley.
You friends with Ashley?
Everybody's friends with Ashley, tough guy. <laughs> You know, she's a good kid and all. A little messed up, but, you know, she needed a friend.
Ray told us what Brian is.
Yeah. Oh, yeah? Where? And how the hell does he know?
All right. Don't go breaking my balls, all right? I talked to Brian a half an hour ago. And listen, I understand where you guys are coming from. And on one hand, I don't give a shit. Bunch of grease monkeys want to have an all-out gangbang, be my guest. You're all adults. Sorta. <laughs> But right now, I need calm. Billy's on the inside. I need a steady flow of merchandise. So it's in my interest to see that you boys calm things down. End this little squabble and get back to work. I'll see you later.
Yeah, see you later, Ray.
Yeah, bye, buddy.
So what do you think, Johnny?
Think that guy makes my skin crawl. But now that you mention it, so does Brian. And right now, he's our problem.
God damn it. Brian was my brother.
Yeah, he was, but so were a lot of people. I don't feel like that shit means too much anymore.
So?
So I'm gonna go pay Brian a visit and see just what that fat fucker's problem is. See you all later.
Okej. Wpadniemy sobie oczywiście na kawkę do Briana. Ten swój motocykl wolał, ten co przed chwilą nim jechał. No ale dobra, już pojedźmy tym wykwintnym motorem Johnny'ego. Motocyklem, przepraszam. Więc no. Pojedźmy sobie już coraz, kurczę, szybciej, bo teraz wy to dostaniecie w poniedziałek 18 marca. Ja to nagrywam oczywiście dzień wcześniej. O, ale już 2 dni, jakby to oglądacie, do Alone in the Dark, którego się niezmiernie nie mogę doczekać. Nie wiem czemu, może po tym trailerze taki fajna gra w sumie, nie wiem. Tak mi się wydaje. Ale no i po prostu tak przejdziemy do GTA 4, przejdziemy tego Dying Lighta i ja chcę jakieś same nowe tytuły na ten kanał, nie? Bo tak w te stare to się tylko będziemy grać tak dla klimatu, bo tu... Bo co? Bo te nowe to żadnej nie przeszedłem. Na przykład mam jeszcze grę Uncharted 4, Uncharted 4, tak chciałem powiedzieć, którą też bym w sumie chciał sobie przejść, tylko nie mam czasu, nie wiem kiedy, no bo trochę tych serii jest na rozpoczętych teraz, tak. Ma obstawę swojej kryjówce, dobra, to tam.
Yeah, I wouldn't want to be in prison or anything, but I take it. Fuck it, Johnny the Rat.
No nic, jesteśmy zdrajcami, no co zrobisz? To nie będzie trudne, mi się tak wydaje. Gra nam pokazała, że możemy wejść sobie od najlepszej strony. Sobie z tym wejdźmy dziadem. Zobaczmy, jaki to po prostu rozpustoszenie.
Shit! Billy's not here to protect you, Brian. Now, come out in the open! You ripped this gang apart, asshole!
Dawaj, wychyl się tylko, nie?
You're mine, you weasel! Fight me! Somebody kill Klebitz! Where are you, you anti-Semitic cocksucker? You're fucked! Oh, Brian! Johnny's here!
Tu ktoś był. O, ty dziadu!
Fuck you! Fuck you!
Brian, you little bitch, come out to play!
On jest u góry, ten Brian.
Farewell, Brian! Brian! Shit! Someone look after Brian! I always knew you were a chump.
Ho! O nie!
You shithead!
Dobra, czekaj, co tu? O nie! <laughs> Ale trochę przester chyba był, czy nie? Ale się zdenerwowałem. Ale dobra, misja zaliczona. Te? Czy nie? Meza prosiła mnie o... Wszystko rozumiem. Dobra, tych misji w sumie nie będę robił, tych wojna gangów, bo to nie wnosi nic do fabuły. A po co się gra w grę? Dla fabuły, więc no. Oddaj mi ten motocykl.
Now I'm fucking angry!
Nie muszę powtarzać tej misji. Zrobiłem wszystko chyba poprawnie. Czy tam jeszcze była druga część? Nie. Poprawnie wszystko zrobiłem. W starym mieszkaniu Briana, on już tam pokaże. Na pewno miejscówka będzie lepsza niż stara. Ja wolę w klubie mieszkać. Tak właśnie. Albo sobie w sumie... Albo w sumie do Briana? Bo tak kurde. Czemu nie? Czemu nie? Mamy dwie superaśne kryjówki. Cały czas w tym klubie, no to tak średnio. Pójdźmy sobie do tego Briana, w sumie jak będziemy tam już kończyć grę, nie? Znaczy kończyć grę, kończyć odcinek, o, tak powiem. Kończyć będziemy odcinek i po prostu sobie tam pójdziemy i potrącimy. O nie, potrąciliśmy tego człowieka. No, dobrzy z nas po prostu, dobrzy z nas Johnny. <laughs> Jakkolwiek by to zabrzmiało. Więc no. Więc po prostu na koniec filmu sobie pójdziemy, zapiszemy grę u Briana, w mieszkaniu Briana, teraz już w mieszkaniu Johnny'ego, no bo co? Więc dobra. No i kontynuując o tych grach, no to też bym chciał gdzieś tak na wakacje, albo nie, jeszcze tak maj, czerwiec, miałoby klimat granie w GTA San Andreas, które bym bardzo chciał albo Vice City, nie wiem. Coś z tych dwóch gier, ale oczywiście definitywną edycję. Więc no...
Więc no i tyle by było w sumie z jeszcze... Nie wiem, na pewno wszystkie części GTA będę chciał przejść. Czyli no nie wiem, no tak trójkę, czwórkę to przeszedłem. Czwórkę, piątkę oczywiście, San Andreas, Vice City. I w sumie tyle.
Trying to take yourself out of the gene pool, are ya?
No to wszystkie części jak nic, nie? <laughs> Ale no. Mam trochę tam tych gier od Rockstara kupionych, więc na pewno będzie ciekawie. Red Dead Redemption mam. Bully mam. Co tam jeszcze mam? GTA 5, no ale kto by GTA 5 nie miał w tych czasach? Też bym musiał sobie tą fabułę przypomnieć. Kurczę, no. I to tak za niedługo w sumie szóstka wychodzi, znaczy za niedługo, no w 2025, czyli dokładnie w sumie zaraz, no w kwietniu, no to za rok i miesiąc wychodzi GTA 6. Ale to i tak na konsolę tylko, pewnie. No jak nic na konsolę tylko, czyli w 2027 może wyjść. Jezus Maria. To jest po prostu kupa czasu. No ale pewnie jak wyjdzie GTA 6, to panowie, to będzie mocna gierka, nie? Dobra.
No, I can't. Hey, speak up. I can't hear what you're saying.
Easy.
<laughs> Oh, it's you. One second. No, espera un momento, chica. <laughs> No, all you gotta do is walk through customs and you home free. Está bien. Yeah, I'll see you soon. Hey, don't worry about my friend Johnny. Huh? He's ugly, but he don't bite. <laughs> Andreas!
Hey.
Andreas!
Hey.
Why do I pay you to protect me when you don't do nothing?
What? I was in the kitchen. I was doing the thing that you told me to.
I don't want no fucking excuses. Get the fuck back in the kitchen.
Pero, okay, está bien. Okay, está bien.
Jesus! Hey, Johnny boy.
What's up?
You had a good time the other day with those boys, huh? Men and their motorcycles.
Sure.
<laughs>
Why we need to hit that convoy so hard? You know, all these bodies can't be good for your business.
You don't think I could survive out here if I wasn't dropping some people? I'm the big boss.
Okay.
People gonna love you, but they're gonna hate you even more, right?
Now you're starting to sound like Billy.
They're gonna hate you because you're a woman in this macho fucking world. They're gonna hate you because you're from the island. Stupid people think Latinos ain't worth shit in this town.
When you the big boss, and you me, these bodies gotta come with it.
Okay.
I came up from a rough background. Man tried to turn me out when I was 14 years old. I fed him his balls.
I'm just saying you should limit your casualties.
<laughs> When I ended that fucker, I got a reputation in PR. No man touched me after that. Now, I ain't saying all men are bad. Would have married three of them if I thought that, right? <laughs>
All right, let's do this, Liz.
Okay. Go get my girl, Martha. She just came in on the adios flight from PR. You think this place look okay? It's so hard to get it nice again once the assholes have their party.
Yeah, it's fine.
Yeah?
Yeah, she'll love it.
Okay. Where? Andreas!
Sí.
You fucking missed a spot!
I miss a spot, no.
Come fluff these pillows and get that spot off my couch.
Dobra. No i co? Odbierzmy przemytniczkę lotniska. To był fart. No, że przeżyliśmy oczywistą oczywistość, żeby tutaj sobie nie myśleli. O ty kurde, zapatrzyłem się na mapę. I nigdy się nie patrzę na mapę, a teraz spojrzałem się aż za dobrze i musiałem po prostu uderzyć w tą taksówkę, bo inaczej to cienko ja to widzę. Więc no. Cyk. No. Ja to myślałem, że przejdę jeszcze to całe GTA z dodatkami, nie? Jeszcze The Last of Us się pojawi, nie? A to dupa. Ale to już wiecie, jaka będzie na pewno kolejna gra po... Jak przyjdzie Alone in the Dark, no to co? Ale to Alone in the Dark to kurczę, jak mi się spodoba, rzeczywiście będzie taką zarąbistą grą, jak ludzie mówią, no to dwa odcinki dziennie, nie? Jak nic. <laughs> Będą. Byleby mi się chciało w to grać i będzie git. Bo nic z przymusu oczywiście. Bo może być tak po prostu nahypowana. A jak ostatnio tak kurczę, no, że ona nie ma dużych wymagań. No to tak kurczę, coś mi tutaj śmierdzi, ale no co, nie grałem w tą grę jeszcze, więc co ja mogę powiedzieć o tej grze. Więc no.
Czy może wyjdzie i się okaże, że to po prostu będą jakieś bugi i w ogóle i będzie do dupy gierka, albo fabuła jest zrobiona w ten sposób, że jest, nie wiem, nudna, albo nic się w niej nie dzieje i no to w sumie nudna, albo po prostu, nie wiem, głupia. Też tak może być, wszystko może się zdarzyć, nie wiem. Ale najlepsze jest to w grach od Rockstara, że kurde kupujesz i ty wiesz, że to fabularnie to zmiecie z planszy, nie? Więc no, więc tam nawet nie musisz czekać. W GTA 6 na pewno będzie, znaczy może ręki nie dam uciąć, nie? Ale na pewno będzie bardzo dobra fabuła. Więc no, i coś czuję, że nawet lepsza może być niż w GTA San Andreas. Albo w piątce, bo w piątce jest chyba najlepsza fabuła, z czego słyszałem, ale dla mnie no to w San Andreas. Jak przebije San Andreas, to już jest naprawdę duży, bardzo wysoki poziom.
Yo no tengo permiso, tú no entiendes. Yo solamente vine aquí para ver el statue de Happiness.
Huh? Habla inglés, huh? Habla inglés. Suck American penis when you get it to hold it.
Liberty Swingers, good team, eh?
Wow. Drug mule skanks ain't usually this cute. This is gonna be fun.
Hey, yo!
Come on, baby.
Yo! I don't know about you, but the America I believe in doesn't deport hard-working young girls like this one.
Yeah, well, the only thing this girl works hard at is swallowing bags of coke and in a minute, blowing me. So, sir, excuse me.
Oh, yeah? Cool. Hey, hold on. Your name Marta?
Sí, sí.
Come on with me. Come on, keep your head down.
O kurde. O cholera! Gdzie ja trafiłem, ty?
Ayúdame.
Co tu się dzieje najlepszego na świecie? Człowieku, ja nic tu nie wiem. Zaraz zginę. Jezus Maria, zabiją mnie. Przecież tyle tu ich jest, że ja ich nawet nie widzę, człowieku.
Loco, que mierda.
Sorry about the welcoming party, sweet cheeks. You gotta stay down.
No, po tylu strzałach to on już nie powinien żyć, nie? Tu jeszcze jeden jest. Zabiłem go, dobra. Ała! Biją mnie stamtąd. Wsiadaj do tego.
No more police. Muy bien, Johnny.
Mhm.
Będzie łatwo. Będzie łatwo zgubić policję, już wam mówię. O kurde. No i co ty we mnie wjeżdżasz? Coś ci to dało, człowieku, ty mądry, ty. No czekaj, potrzebuję czasu. Kurczę, musimy w tym GTA więcej tymi znaczy w tej części tutaj musimy, w tym dodatku musimy szybciej.
Sí se hace. You drive good, Johnny.
Co ja gadam w ogóle? Dzisiaj mam jakiś po prostu... Język mi się plącze jak nie wiem co. Chciałem powiedzieć, że w tej grze, w którą aktualnie gram, powinniśmy więcej jeździć samochodami, ponieważ cały czas jeżdżę motorami. Znaczy, no to ja rozumiem, że jest w stylu tej gry, ale samochodami też by od czasu do czasu fajnie było pojeździć.
Good boy. Los hombres no tienen ni puta idea de cómo manejar.
Ale no. Dobra, przyhamowałem je trochę. Masz, teraz zmyliliśmy pościg trochę.
Métele. Let's go, Johnny.
Dobra, uciekamy, uciekamy. Dobra, prosto, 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 prosto. Walę prosto.
No more police. Muy bien, Johnny.
Ucieknę, ucieknę im, ja już to widzę.
I want yellow taxi.
Jest! O, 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 o. Dobra, zabierzmy ją tam.
I'm taking you back to Elizabeta's. You, Marta, you first time in Liberty City?
Liberty City, swingers, baseball, la estatua de felicidad, las mujeres feas, los políticos lascivos, la delincuencia armada, la ciudad más ensimismada del mundo. Sí, Liberty City.
Liberty City. Very good. You learn good. I mean, you're learning very well.
Usted no es exactamente lo que esperaba, señor Johnny. Y ahora vamos al hotel de 5 estrellas.
Me no habla mucho Spanish, lady.
Necesita una ducha después de esta bienvenida tan perra. Uf, estoy mareada. ¿Tiene idea de cuántos condones llenos de perico hay en mi intestino delgado? Espero que nada se haya roto.
No speaky e Spanish, Marta. I'm sorry.
O kurde, ruszaj dupę tym samochodem.
Have a nice day.
No i git. Już ta taksówka coś mi trochę tak ciężko chodzi, ale to nic.
Już ziewać zaczynam. O kurczę, 22 minuty filmu. Jak to zleciało? Jak to zleciało? Dobra, ale pójdziemy sobie jeszcze na jedną misję fabularną. Będziemy mieli trochę więcej tego GTA zrobionego, tak, zrobionego. Bliżej do końca będzie po prostu, bo już coraz bliżej ta gra, na którą się tak nie mogę doczekać i w ogóle to sobie koszulkę chyba o tej grze kupię, czy coś takiego, nie wiem. <laughs> O tam. Puk, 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 panewka. O, dobra.
Okay, here we are.
Aquí. Bueno, gracias, Johnny. Nos vemos pronto.
No i bajka, człowieku, dwa koła za coś takiego. I teraz tak. Aha, nie mamy żadnej misji, zanim ktoś zadzwoni, dobra. To pojedziemy sobie do tej kryjówki Briana. To jest co to jest? Kryjówka, kryjówka. To jest, czekaj. To jest chyba Briana, czy nie? Co mi się wydaje. Dobra, pojedźmy tam. Więc no. Tak to wygląda.
No!
O masz, Elizabeth, mamy kolejną misję. Ty, idziemy czy nie? Dobra, już tam. Nie chce mi się, spać mi się chce, o tak powiem. Pospałbym sobie, żeby jutro po prostu wstanę sobie do szkółki elegancko, żeby być wyspanym i w ogóle. Więc po prostu sobie też będzie trochę krótszy odcinek, ale porobiliśmy te dwie misje, bo wcześniej to tak po jednej żeśmy robili. Albo no. Ale co tak porobimy? I no. Będzie taki krótszy materiał, to też na pewno i się lepiej będzie oglądało i wszystko. A wczoraj to tak trochę... Tam jest to siłowanie ręki, nie byłem. Więc pojedziemy sobie jeszcze na to siłowanie ręki. Jednak dupa będzie krótszy materiał. Tu jest to siłowanie ręki, tak? Czy gdzie? Tutaj?
O kurde, z nożami chcą mnie bić. Dobra. Czyli jednak będzie krótszy materiał. Pomysł mi się jeden pojawił. Toni? Toni.
I ain't worried about killing you.
Dobra. A tu możemy sobie pojechać w sumie. O! Nie, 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 nie! Git, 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 git. Dobra, to co sobie na pieszy po... O nie, tu są motory, dobra. Dobra, jak są motory, to jest git już. Dobra, pokory nauczeni. Więc no. Więc tyle było z siłowania się na rękę. Ale ten motor fajnie chodzi, ty. Pa, zwolnimy obroty. Pa, tak od startu jak on ma ruszać. Hmm? O, patrz, jak mnie goni. O. O. Żeby czekaj. Kurde, teraz zaś C nacisnąłem. Właśnie chciałem wcześniej C nacisnąć i zrobić coś takiego, ale... No dobra. Elegancko, dobra. Jedziemy już zapisać tę grę, jedziemy sobie do tej kryjówki Briana. Znaczy teraz już naszej. Więc jedziemy do kryjówki Johnny'ego. Która kryjówka kryje się. O! Ale stunty ty. Czegoś takiego to jeszcze nie widział. Więc no. Kurde. Więc no. <laughs> Ale drift do rifto. O! O ty dziadu.
No i dobra. Już mam pomysł. Zrobimy tak. Albo nie wiem. Możemy zrobić tak, że weekendową serią to będzie GTA. I w sobotę czy tam w niedzielę będziecie mieli po 2-3 odcinki z GTA. A w... Kurde, którędy tu się A, bo tu jest, tutaj się wjeżdża. A jest człowieku całą tą. Tu nie można wejść? Co to za dom, że się wchodzi od tyłu? No ale nic, zaraz rozpracujmy to. Tutaj, aha, zabite deskami. Czy to taki... Ta kryjówka taka sobie. O, można zapisać stan gry. Tu można zrobić co? Nic. O, tą szybę można rozbić. Też fajnie. Chciałem powiedzieć tak, że weekendową serią będzie wtedy, jak wyjdzie Alone in the Dark, to weekendową serią po prostu będzie GTA, a jak się skończy, zrobimy GTA, no to kończymy Dying Lighta i wtedy będzie dopiero fajnie. Dobra, F, zapiszmy grę. A tymczasem oczywiście dziękuję wam za ten przepiękny, zarąbisty, fajny odcinek. Trzymajcie się. Cześć.